Siemanko, siemanko, jestem vertez, ze mną jest nondoran i mekaner, elo.
Hello!
Hello you!
Mamy piątek, to jest Minecraft Party, oh yeah! Chyba że u ciebie jest wcześniej.
O!
E, tak, u mnie jest wcześniej, u mnie jest dzisiaj.
Wywaliłem.
Dobra. <laughs> U mnie.
<laughs> Dokładnie.
Tak, tak, właśnie tak, nondoran nagrywa, przypominamy, Ry-, Ryju nagrywa u, i, i lecimy na Minecraft Party.
E,
Może kiedyś wrócę do
Zobaczmy.
a.
nagrywania, ale to nieważne.
Zobaczmy. O, shoot the players with your bow!
A!
Ło!
Motherfucker!
Ło!
To jest.
Ło! Ej, moja strzała!
Nie trafiłem!
Tempa łycho, oddawaj moją strzałę! Co do mnie strzelasz? Ho, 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 ho,
Ja pierdzielę.
Czemu nie mam... Czemu...
ho. Sztiwo!
Aha, tu jest...
Myk! Myk!
Są ograniczone strzały.
Myk!
Nie mam strzału!
Wydziody na ropę! Myk! Ale was koszę jak kurde!
Nowe strzały zajumał!
<laughs>
You died! To było zbyt
Ciekawe, kto cię zabił.
No!
intensywne! Bing! Ty kurde! Hi-, Hiszpanie, ty! Co?
Klik tu jest pan.
Co?
Ja pierwszy byłem, no nondoran, sorry.
Dobra. No masz?
Zdechłem! Kurwa.
Eee, czemu się zrespiłem w Pindowie pierwszym?
Dawaj strzały, kurwa, bydlaku! Bez jaj.
Halo.
Nikogo chyba nie zestrzeliłem jeszcze.
Ale, ale jak, jak kogoś zestrzelisz, to wtedy też dostajesz strzałę.
Owi kury. <laughs> Owy kury.
Kury, kuraki,
<laughs> Kurczaki.
Eju.
bydlaki.
Kuraki, bydlaki, śmierdzie-, śmierdziaki.
Nondoran, weź mi pomóż z tym frajerem, który tu biega.
Dobra.
Dzięki.
Weźcie tę żabę zestrzelcie, bo ta żaba ma najwięcej punktów na
Uuu.
No, ten w powietrzu mnie trafił.
ropę.
Jak to?
Karakan.
Jak to się stało?
No kurwa.
Ta kurwa, ty mały karakan.
Do mnie strzelasz! Ja tu przeciwnika zdejmuję, a ty co?
Dobra.
Ty, patusie.
Mam trzynaście strzał, co jest?
Ja dwanaście! Jak?
No halo, ej, nie mogę w nikogo trafiać, a, a, a tak leciałem, kurde.
Żaba mnie zabiła.
Tak leciałem, a, a tu kurde grzyb.
Grzyb w masełku. Mówisz?
No kurde grzybie, ty. Nie mogłem nikogo zestrzelić i spadłem z pierwszej pozycji na czwartą.
No masz?
Jestem dziesiąty, pozdro.
A tam, ale i tak nas później wbiło, no.
Ojej.
No, to koniec jest.
O, a to już koniec lobby, dobra.
A, no i spoko, zaczniemy od początku.
A nie, a nie, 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 runda pierwsza to była po prostu dobra. To, to nie tak koniec lobby, ale okej.
A.
Mhm.
I co ja tu mam? Mam jakiś sklep.
To jest sklep cheaterów.
pięćdziesiąt pięć coinów, matko boska.
Sklep cheaterów.
Ale tu wszystko drogie. A, głosowanie są.
No inflacja, no czego oczekujesz?
Głosowanie na następny... I... Labirynt, labirynt.
No, zagłos. Uuu, parkour.
Labirynt? Nie, ten labirynt jest... O Jezu.
Ale żeś do, dorąbał, kurde.
Hehe, labirynt.
O, sie, siema Vertezu, jak leci? Znasz trasę może?
Siema. No nie znam, pierwszy raz tu gram w tym labiryncie.
No, biegnę za tobą, <laughs> jestem hardcorem.
Go to the middle. Middle, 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 middle.
Nie.
No nie.
Laści.
Where is the middle?
Tu ktoś umarł i śmierdzi.
Trackmania. O, leżał ten.
To tu da się zginąć w tym?
O kurde.
Nie wiem. O, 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 o!
O, o!
No!
Jest!
Uuu. No widzicie, dobrze, dobrze zrobiłem.
Co za, co, co za moderator, co za moderator, widzieliście?
On znał trasę, to było ustawione.
Kurde.
Cake gun.
No właśnie.
Tu zrzucanie się chyba.
Nie, tu
Nie?
Rzucaj ciastkiem.
ciastami strzela.
A.
Rzucaj ciastkiem i miej ciastko.
No co za cham!
Gdy ci zabierze cham twe ciastko.
Parchaty!
No, co ty kurde? A to ty! Ty dziodu, ty lisiasty, ty.
<laughs>
<laughs> Nondorana zwyzywał.
<laughs>
Czyli tam...
Taki kolega.
Ciekawe, czy więcej punktów jest tam za ten wyższe. Plus cztery punkty?
Mnik Żyg.
No, kradną mi! Moje ciasto!
Kradno ropę.
Buce, chamy, parchate.
Tak, za te mniejsze jest najwięcej punktów. Cztery jest.
Tak, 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 tak. I weź tu znajdź swoją małą dziurkę.
<laughs> Powodzenia.
<laughs> Się rzucają, kurde.
E, bo siostra mi się tu pruje przez drzwi.
O kurde, ale tu się dzieje, ale tu jest skupienie.
Nie, ja nic nie mówię, bo się musiałem wyciszyć, bo mi siostra tu się pruje za drzwiami.
Skupienie jak na dzikach.
Eee...
Spruta, hashtag spruta siostra.
No kurwa, tak to jest, jak rodzeństwo masz, nie?
Mojej na szczęście nie ma. To jest ósme miejsce.
Ja trzeci. Tyle się udało w tym wszystkim.
Chicken game.
O nie, nowe Chicken Gamesy. Najgorzej. Najgorzej.
O, neferytowy miecz. Kurwa, na tych starych chickenach to się
O co?
Kill the animals.
wygrywało cały czas praktycznie.
No masz?
Animals, animals.
Lama, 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 lama.
Jest lis, jest nondoran, jest nondoran. Gdzie skaczesz?
Czekaj, gonię Nondorana. Gdzie spieprzasz, dziadu?
Mnie nie bić, mnie nie bić. Ja daję minusowe punkty, jak mnie bijesz. Co jest? Gość mi zarąbał.
Ej, tu można tak nawalać, czy to nowe P V P działa?
Można nawalać, tylko pamiętaj.
No jo ci dupia.
Faktycznie lisy są. Ale one uciekają.
No, spieprzają jak goły w pokrzywach normalnie.
Dał, dałbym czasem dobre porównanie, ale by mi zbanowali film.
<laughs> To prawda.
Gdzie uciekasz ty? Właśnie, no jakie minusy wszędzie, halo.
No, prawie minusa walnąłem.
O, mi
Lisie!
O, lis się zres...
dobrze idzie, mi dobrze idzie.
Lis w minusa wbiegł, jest!
Eee! Czemu one tak biegają? W locie lisa.
Bo... Drugi, elo.
Jest!
Całe podium
I
Patrz, trio
mamy.
mamy podium!
nasze!
Woo!
Yeah!
Dobrze, dobrze.
Hell yeah!
Porobiliśmy, kurde.
Smash.
Boy!
Don't get knocked.
Co to?
Prawie spadłem na początku, bo się zespiłem w Vertezie.
Yy, ja też. Knockback, knockback.
<laughs>
Knockbackujemy chamów dziadów.
Ej, bo tu jakiś typ z mieczem biega, co jest?
Bo ma cheaty. Dawaj go.
Ty flecie, kotlecie, Vertez.
To jest. Prawie spadłem.
Dawaj kotleta.
Oj, sorry Vertez, chyba cię uderzy.
O! No, czekaj, Jack cię uderzył, Jack cię uderzył.
No, Jezu, nie prawie wyleciałem!
Ja Jacka zrzuciłem poziom niżej. O, nondoran, nie.
O chłopie, tu double jump jest.
Czyść.
O, to jest ta żaba.
Zapomniałem.
To jest ten, ten frog.
Bić żabę, bić żabę.
Żaba! Chyba Nondorana uderzyłem,
O nie, prawie
Frog, frog, frog.
sorry.
spadłem.
Ło!
O fuck.
Żaba do bana, co mnie bijesz? Ty ktoś ma skina Madzi.
Żaba umyj...
A nie, to nie Madzi, dobra.
Żaba umyj tyłek.
Bijemy. <laughs>
Dobrze, żaba, żaba. Dobrze, wywalił ktoś żabę.
E! Wydupiło mnie prawie.
Wszyscy się tu biją. Czemu Mati ma skina Madzi?
Jodupia. Co ty? Jakiś typ, <laughs> jakiś pedober tu biega.
Tak.
Jezus Maria. Bić!
No nie.
Bić ich!
Ej! God damn it, spadłem w
O, o, ja
Leć!
dziurkę jeden na jeden i wpadłem.
pierdzielę, prawie spadłem.
Dobra, trzymam za was kciuki, słuchajcie.
Tak?
Tak, znaczy nie trzymam, ale, ale myślę, że trzymam.
No masz, przeskoczył.
Trzymaj klawiaturę za nas.
Chodź tu! Ło!
Dobra, o, klawiaturę mogę trzymać, trzymam klapę.
Wypadłem.
Dobra.
O nie!
Ja żyję jeszcze.
Dawaj, Ryju.
Jakim cudem? Dostałem czterysta...
Uważaj, moderator! On ma cheaty, on ma cheaty, ten moderator.
No...
Ja z doświadczenia wiem, oni na cheatach grają. Dawaj ich.
Jak to się stało, że mnie tak wywalił?
Wydupić.
czterysta procent damage'a dostałem.
Yy, bo czasami jest taki, takie super uderzenie.
A! Jedna klatka!
O nie! Dobra, zapauzowałem.
Fuck!
<laughs>
Czyli mam Pokebola. Betting.
Betting.
Tak blisko!
No i mod wygrał oczywiście cheater.
Cheater, kurwa, report.
No ja mówiłem, że moderatorzy tutaj cheaterzy, kurde, do bana z nimi.
Hot. O!
Hot T N T.
Nie wiem, robicie serwer i moderatorzy mają faworkę. Halo, kurde. O, chciałem mu dać, chciałem mu dać T N T-ka, ale nie mam.
Nie, Nondoran, jesteś obok!
Co, o co mi dajesz ty? O, ale masz, kurde, przypał. Ale masz przypał.
Dobra, runda pierwsza.
Nara ci, frajerze!
Nara.
Dobrze, dobrze.
Hehe. Dobra, porobiony.
Runda druga. Uważaj, Vertez!
Nara.
Uważam.
Nie biegnie za tobą, nie biegnie, nie biegnie.
Vertez, stary, stary na plecach, uważaj!
Nie, no nie biegnie.
Uważaj, Vertez na plecach, co?
O, Ryu, dobra.
Dawaj, Ryju.
O, Vertez.
Ryu, bierz ich, bierz ich, Ryu.
Dawaj, Ryju, dawaj. Moderatora, moderator musi umrzeć.
Kibicujemy, tak, kibicujemy.
Gdzie do mnie biegniesz? Co za szlora? Nie, no po prostu.
Co, zlikwidowała cię?
No, no szmatek skurde, Richa ma.
Dzień dobry, dzień dobry.
I, i Rich.
Jakie chamy najgorsze!
Ban mod.
Oj, Ryu.
No, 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 ho, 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 ho.
Nie.
Podajemy sobie?
Nie. <laughs> Idź, idź ode mnie. Idź ode mnie.
Dobra, to masz, kurwa.
Chodź tu. Masz! <laughs> Biegnij z tym.
Czemu to sypie?
A, dobrze.
Miodupia! Wywalił mnie!
Dobrze.
Dobrze, oddan, oddane.
Dobra, wygrał. Mogłem poczekać.
A powiem wam, że tam te kryjówki, które
Where's Wally?
Dosłownie...
Co to jest?
zaproponowaliście, to nie były takie fajne. No, szukacie villagera, który ma nick taki, jaki, jaki wam się wyświetli.
Tak.
Dobra, gdzie jest Noah?
Riley, where is Riley?
Sofia.
Noah! Gdzie ty
Widział ktoś
Jest Sofia,
jesteś? Tu
Riley?
Sofia!
jesteś! Tomas, gdzie jest Tomas? Czy ktoś widział Tomasa?
Gdzie jest Tomas? Czemu nie ma z nami Tomasa?
Szukamy Tomusia, jest Tomuś. Dobrze, gdzie jest Ruby?
Gdzie?
Ruby!
Ruby jest w lewym końcu mapy. W sensie pod, totalnie przy ścianie, na samym końcu mapy jednej
Nie wiem, nie wiem.
Mm.
Pewnie z drugiej strony znężycie.
strony.
Ruby!
O, gdzie ja jestem? O, widzisz, biegnij w tą stronę, byku.
Tak, tak myślałem, tak myślałem.
A widział ktoś Rileya? Bo ja go w ogóle <laughs> nie, nie mogę znaleźć.
Jocelyn! Nie, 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 nie widziałem. O, tu jest Jocelyn, ale fajnie.
Jezus, ja mam jakiś dziwny nick.
Charlie!
O, jest Riley.
O, dobra, ty, dobra. Henry! Ktoś widzi Henry'a?
Co się chowasz?
Isla.
Henry.
Henry, jest Henry.
Gdzie jest Charlie?
Ruby.
Charlie!
Nathan.
Co?
Charlie!
Ksiądz Nathan.
Where are you?
Gdzie jest ksiądz Nathan?
Ksiądz Nathan?
Jest Charlie, czemu ty tutaj się chowasz? Nathan, też szukam Natana. Nathan Drake, gdzie jesteś?
Tam go
Gdzie jest Ruby?
Jest Nathan, jest Nathan!
nie ma, tam go nie ma. Ja, dobra, gdzie?
Nathan jest przy główkach, tak też na skraju mapy.
Joshua!
Poppy.
Jezu, tu jest jakiś Mikemi, ja myślałem, że to jest Mishimi.
Tam jest gdzieś Nathan. Nathan. Joshua.
Gdzie jest Poppy?
Ja też szukam Joshua.
A Joshua tu był chyba.
Poppy, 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 where is Poppy, where is Poppy, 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 Poppy.
Joshua jest gdzieś mniej więcej po środku. Po środku. Queen Wave King.
O, jest Poppy.
Joshua.
Co to za nick jest?
Fury School, dobra, gdzie?
Mikemi.
Szukam Furasa, widział ktoś Furasa?
Mm, Mikemi. Drugie miejsce.
Dobra, o, nieważne, nieważne.
O, ale mamy podium.
Drugie miejsce? Poważnie?
Nice, kurde. Achievement geta dostałem, o kurde.
Ja tak mało znalazłem tych typów, że to... <laughs> Lol.
Co to jest? Race to end.
Wacky Waves.
Mm.
Co to?
Musimy unikać e, belek i biec do końca.
Ale fajnie, tego nie było. Jak mam tego unikać?
O kurwa, coś nowego.
Jak? Co?
Normalnie, tak jak ja.
Podskakuj.
Ej, to już się dotknąłem, halo.
O nie! Byłem już przy końcu i mnie zrzuciło. Chamstwo.
Eee!
Jakiś typ mi zasłonił, kutang.
Byłem...
Tank klan.
Dobra, czwarte miejsce, ale prawie udało mi
No
Ale spoko.
się tam
nie.
Ale widzieliście to?
dobiec lepiej.
Nowa gierka, kurde, była, nie?
No.
Fajna sprawa, kurwa.
Ale spadło mi na głowę, centralnie już byłem w tym, przy linii i mi spadło na głowę, no.
No. Kurde. <laughs> No ładnie, no ładnie. Kurde, ale, spo, ale z pocuszki, kurde.
E, no, coś się dzieje na tym serwerze jeszcze.
Wypchnęli mnie z podium, ja nie wiem, ja nie wiem, to jest ustawione. <laughs>
Spliff.
<laughs>
Spleef? Dobra.
Spliff.
Wotę spleef. Patrz ile wotów na splefa.
Będziemy się fokusować na admina. Fokus admin.
No, bana dostaniemy.
Na, na moda, na moda. Na J-moda. Na J-moda. Gdzie jest J-mod?
Mm.
Który był J-modem?
Nie wiem.
Solarity.
Select.
O, ktoś mi tu T N T puścił.
To ten pedober tu biega, wy ty, fy.
No.
Solarity to ta... Blablabla. Ona ma taki nick.
Gdzie?
Taki blablabla.
Yy, taka yy, babka chyba.
Ej, Nondoran biegnie na nią. Dawaj, Nondoran.
Ja szła. No Doran, plecy masz, uważaj.
Jakim cudem?
Anty-target system!
Fuck!
A, to ty, dobra.
O, skaczę tu. Nondoran, uwaga, od prawej.
Uuu.
Anty-ta... Co mnie tu śnieżkami naparzasz, ty, dziodu, ty z lasu?
No chodź tu.
Dobra.
Zgiń, J-modzie. Halo.
O fuck! Zapomniałem, że te śnieżki mają teraz większy ten zasięg.
Ej, to jest Zuzik.
Tak.
To jest Zuzik i Zuzik stoi. Fail! <laughs>
Vertez goni cię.
Bić moda, bić
Masz
O nie, to
moda.
plecy.
Jack, to Jack, to Jack! Jack do bana! Antytarget nie zadziałał, on ma haksy na latanie! <laughs> No ładnie. Co mnie
No czemu te
Bić moda.
strzelasz?
śnieżki, kurwa, czemu te śnieżki są takie mocarne teraz?
Ło. Do bana! Ło, właśnie widzę, kurde, coraz mi pod nogami pięć tych znika.
Bić moda.
Pa, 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 kurwa. Da, napierdzielamy.
Pa, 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 pa. Gdzie biegniesz, moderatorze, ty? Do bana!
Ściągać, ba-, zbanujemy.
<laughs>
Dobrze, dobrze, dobrze.
Jesteśmy tylko my, bijemy się, dawajcie.
Albo wkurzamy moda? Wkurzamy moda? Czekaj, bez bicia się postoimy.
Nie, bo bana dostaniemy.
No właśnie, bana dostaniemy.
A kurde, boisz się?
Udawajmy, udawajmy chociaż, że walczymy, dobra?
Mało kont premium masz, słuchaj?
Ej, no ale tylko jedno ma nick mekaner, to co, co ja się będę?
<laughs> Ej, ma dwa. Nie. E, aha, po teraz bierze po ten, po dwa, no. To się bardzo kurczy, bardzo szybko i ja spadłem.
U, u, u! U! Hovertezie, na blisko.
Na blisko, na blisko, myk!
Uważajcie, ściany się kurczą.
Anty-target system.
No i wygrał.
Wow.
<laughs> O, nieźle.
To im bardziej się kurczy, tym szybciej. Mapa się zmniejsza bardzo szybko później już.
No. Znaczy ja ci tam ścieżkę rzuciłem generalnie, tam to wygląda, jakbyś w ścieżkę wpadł
O!
Nie, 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 skończył pode mną.
akurat. Falling Sat ma no nową mapę! Woo!
Ten serwer nie umarł, ciągle coś się dzieje czasem.
O ty kurde.
No i dobrze, dobrze, dobrze. Ale gracze to normalnie to, to bieda.
Będzie gdzie grać.
Jeśli o to chodzi.
Gdzie?
Bieda w graczy tutaj na serwerze.
A. Myślałem, że podałeś ten przykład serwera, bo ja bym podał przykład serwera, który jest,
Woo! Nie, nie,
O!
na którym nic się nie dzieje, ale nie powiem, nie powiem nazwy.
nie.
Powiem, ty, powiem tylko, że się podszywa,
Bieda kropka p l. <laughs>
że ma nazw w nazwie youtubera.
Bieda umysłowa kropka p l. A no ładnie.
Właśnie.
Oh no.
Ale, ale warto powiedzieć trochę więcej, bo ludzie mylą, to nie jest...
No masz?
Eee, umarłem!
Scam, scam, scam.
To nie jest serwer Verteza, właśnie, ten, co, co ludzie myślą, że to jest serwer Verteza.
Scam, scam, scam.
Umarłem. Uwaga,
Brawo,
O, ktoś Withera
obserwuję Verteza.
gratuluję.
Co, co robi vertez?
zrespił. Withera respie. A co?
Co?
No nie słyszałeś dźwięku?
Nie.
Oh no.
O!
Ale vertez ma w sumie dobrze, bo to... Ty, ty, wy tylko we dwóch zostaliście.
No. Nice.
O nie, spada na mnie.
Naura.
A, no, no masz, na ciebie nie spadło.
A jak vertez ciśnie dzisiaj.
Chciałem podskoczyć
Ładnie.
Nie, nie no, spa-, spadało, ale miałem gdzie jeszcze, miałem gdzie jeszcze pójść, wiesz?
pod koniec. Hmm.
O!
Shoot the łowca.
Potężna rywalizacja, kurwa!
Potężne dymy na łowcę i pielgrzymy, co?
A, dobra, to i tak tu z vertezem nie mamy szans.
A ja ostatnio przegrałem i to kurde, tak przegrałem, że aż mi wstyd było, wiesz? Tak bardzo przegrałem.
E, mamy szansę, kurwa, ja... Minus pięćdziesiąt procent, dobra, nie mamy.
<laughs>
Zawsze macie szansę. Wystarczy uwierzyć w siebie.
Tak.
Ta, ta, ta.
Ale typy mi zdejmują łowce, moje łowce, kurwa.
Wystarczy wyjść ze strefy komfortu, słuchaj.
Co- coach się znalazł, no.
Ale nie, no ale serio, oglądając poprzednie odcinki ten z kiedyś, to taktykę Verteza da się obczaić łatwo. Bez naciągania pełnego.
Po prostu pod nią strzelasz.
Jezu, myślałem, że minus pięćdziesiąt procent zejdzie.
Czemu mi owca oddała? Halo? Owca mi oddała strzałę.
No masz.
Pa, jak mnie porobili, widzicie, widzicie?
No ale drugie miejsce to i tak.
Bo teraz, teraz wiecie, bo teraz jest przypał, że są ten, że są z dwóch
Co to jest?
Ty.
stron i można sobie tak bardziej podbierać.
O!
Co to jest?
Rzucasz pnączem. Ło, antycheat mnie cofnął, co za scam.
A bo to trzeba w wodę trafić.
Tak, tak, tak.
No, co mnie też cofnęło. You son of a kotlet.
A moderatora pewnie nie cofa.
No masz. No bo on nie ma antycheata.
No tak, ustawione. I weź tu graj z
I
Ale jakie to jest
takimi...
like cheating.
fajne.
Dawać mi cheaty moje. No jak już, jak już, ale cheatery, kurde.
No, szóste miejsce. Szybko, kurwa, szybko to robią.
No.
Ja nie wiem, ja nie wiem.
Za szybko.
Mod przeleciał pewnie sobie tam nad tym wszystkim.
Nie.
No widziałem, widziałem.
O Jezu, ja pamiętam tą grę.
On sobie tam na G M trzy poleciał.
Muzyczka.
Ale się przy tym kiedyś pociłem.
Ale jaka muzyczka.
O, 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 o!
Minecraft.
Eee,
Jest!
Moje.
ty, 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 locho, ty.
<laughs> Locho.
Dobra. Wszyscy jesteśmy.
Aloha, kurwa!
Alohomora, otwieraj drzwi, Harry Potter.
<laughs>
O!
No!
A!
Jest!
Dobrze.
Jest! Fagasy, kurwa!
Odpadają wszyscy.
Ale miałem farta przy tym. Czyli, czyli, czyli nie będę miał farta teraz. O nie, biały gościu.
No nie.
Bo.
Jest!
Ja odpadłem.
No nondoran nie jest.
No. Niestety.
Ale na ten, na, wy na, gracie na F pięć czy jak?
Nie.
Ja gram na F pięć i wiecie co, kamera...
Dobra. Wy zostaliście sami.
Ryu!
Jej! Kusnąłbym ci, ale nie chcę wyjść z zagranicy, żeby trafić.
Finałowa walka.
The final. The final
Słuchaj, ja ci powiem tak.
Battle.
final. Final final has begun!
O! Wejdę szybciej. Bliżej miał, dużo bliżej.
Dobra, wygram.
Yes! Udało się wózeczki wreszcie wygrać. <laughs>
Ale na F pięć fajnie ten, bo kamera przechodzi przez to szkło, które jest na podłodze, można więcej widzieć trochę.
Achievementa dostałem, widzisz to? Widzisz to?
Achievement? O, achievement get!
Mm.
Oh yeah.
Widzisz to? Widzisz mnie?
Ła, widzisz mnie? Nie, nie widzę.
Kolorki, kolorki.
O! O, dobra, nieważne. Nie można powiedzieć tego słowa, bo YouTube się przypieprzi.
Kolor. Dostaliśmy kolor. Dostaliśmy kolor.
Tak, do sławy.
Tak.
<laughs> Też się zawahałem.
Dostaliśmy kolor.
Ale to jest głupie, że tak działa ta cholerna cenzura i wszystko, co teraz tak funkcjonuje.
Kolor, dokładnie.
Witaj w dwudziestym pierwszym wieku.
Chujowe czasy <laughs> nastały.
<laughs>
Dobra, dobra, dobra.
Po, poprawność polityczna wszystko potrafi zepsuć.
Tak.
Kolor B. B-word.
Jak, jak szachy zbanowali, to już, już w ogóle nawet nie wywołałeś tak słowa w, ża w żadnej tej. <laughs>
No. Kurde, nie, nie widziałem koloru.
Niedługo zamiast siema będziesz... On, niedługo zamiast siema będziesz mówić S-word.
Ajajaj.
Niedługo zbanują słownictwo i trzeba będzie na migowe gadać.
Mm.
Bez kitu. A potem będą banować migowe.
A i tak będzie obraźliwe.
Ty w sumie...
Aaaa!
To jest jakaś myśl, bo YouTube chyba nie wyłapuje języka migowego.
Jest! Pierwszy! W końcu coś.
Ale nie, jak, jakbyś coś tam gadał, to myślę, że po, po reporciku jakby ktoś wszedł, to by, to by ci mógł coś zrobić.
O, achievementa dostałem.
O nie, to ta zła runda!
Co to? O nie, nie, to, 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 to skaczące gałki, znaczy te kule.
Tak.
Niech mnie kule biją! Elo, vertez, idę do ciebie. Jak się, jak się żyje?
Cześć. Yy, tutaj granica idzie generalnie, także...
Nie gadaj. O fuck.
This is not... This is not cool.
Faktycznie. Czy,
Not cool.
This is...
czyść.
E, zestrzeliło mnie po drodze!
Cześć.
Czyść.
Not cool.
Strzelają jak do Polaka, kurwa.
Eee!
Jezu.
Nie!
No, no i masz. No i masz, widzisz, przez ciebie.
Ja też dostałem.
Twoja wina.
No już, bannet.
Kurde. Ale było vertez, vertez, vertez.
Ups!
No
O, vertez.
Wejdź trzecie miejsce.
jak? No tyle, patrz, tyle wygrałem i nie byłem pierwszy. Ale ustawione. Co nie? Kurde, nie, ja wychodzę.
Mm.
Ja się obrażam na ten serwer.
Mod cheater, mod cheater.
Ja się obrażam, moderator cheater.
Cheaterzy.
Proszę, pro, ja się, ja też chcę mieć moderatora, też chcę cheatować. Też chcę cheatować.
O!
Jo.
To jest, to jest plan, to jest mój plan. I to ten. Dzięki wielkie za oglądanie, jeśli odcinek wam się podobał, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę. I... Czy to już wakacje?
Nie wiem, jestem studentem, u mnie to inaczej działa.
Nie mam pojęcia.
Też właśnie nie wiem, bo, bo ja nie mam wakacji, ale jak to wakacje, to, to fajnie, to fajnie.
Ale chyba jeszcze, chyba jeszcze nie, chyba jeszcze nie.
Dajcie znaka, czy to już wakacje, bo jeśli tak, to, to odcinki mogę wam rano wstawiać, a nie kurde, nie wiadomo o której godzinie. I to, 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 to bardzo dobre.
O!
No i co? Tyle ode mnie, do następnego, na razie, cześć, żółwiczek, yo!
Bajo.
Woo!